Media oczywiście oczekują głosów bardzo wyrazistego. Najlepiej, jeżeli jest to głos skrajny. Nie zawsze potrafią to dobrze ocenić, czy ta skrajność poglądu jest głosem rzeczywiście dobrze określającym tą rzeczywistość. Dziennikarze raczej mieli zaufanie do głosu arcybiskupa. Chociaż wydaje mi się, że w dużej mierze był też brany pod uwagę dlatego, że on bardzo wyraźnie przecinał pewne wątpliwości. On był bardzo wyrazisty. Myślę, że brakuje raczej takiego głosu tym, którzy ze strony mediów oczekują, że zostanie im podana taka wyrazista opinia na ważny temat. Myślę, że tu jest bardziej odczuwalny brak, zwłaszcza ze strony tych, którzy potrzebują drogowskazu. Dla wielu ludzi był arcybiskup taką osobą. I to nie tylko dla ludzi Kościoła. Chociaż to dość skomplikowana sytuacja, jeśli mielibyśmy określić, kto jest człowiekiem Kościoła, prawda? Ale był ważnym głosem. Natomiast rzeczywiście są takie dzisiaj momenty, w których aż się prosi, żeby zabrał głos właśnie arcybiskup. Czy ktoś, kto potrafiłby to tak powiedzieć. Myślę, że arcybiskup był pełną osobą w Kościele. Nie był ani liberałem, ani konserwatystą. Był po prostu człowiekiem Kościoła. Był człowiekiem wiary, absolutnie. Tylko że to mu dawało taką wolność, że mógł się poruszać w każdym środowisku. Skłonny był do rozmowy otwartej z każdym. Znaczy, ja nie przypominam sobie sytuacji takiej, w której by odmówił uczestnictwa w takiej debacie. Raczej nie był zapraszany wtedy, niż odmawiał.
Ja nie wiem, czy mogę tak powiedzieć, że zmienił. No, jeśli już, to mogę powiedzieć, że przywrócił to, czym zawsze Kościół był. Jakby starał się pokazywać jego prawdziwe oblicze, to tak bym powiedział. O zmianie bym tutaj nie mówił, no bo w tym sensie Kościół się nie zmienia. Kościół może tylko odsłaniać coraz bardziej tym, czym jest. No, a jest to instytucja, która jest sprzeciwem na swój sposób pewnego zastanej sytuacji. Jest ciągle zgorszeniem. Dla wielu arcybiskup był zgorszeniem. Przy tym, co mówił, przy całym swoim radykalizmie ewangelicznym. Był zgorszeniem jak najbardziej.
Może też komercyjne.
No, on to robił świetnie. To trzeba przyznać, że on praktycznie wykorzystywał każdą sytuację. Proszę zauważyć, że no, poza konferencjami prasowymi, tak, czy komunikatami, które kierował do świata, bo nie tylko do wiernych za pośrednictwem mediów, bardzo często wiedzieliśmy, że pewien ważny komentarz dotyczący aktualnej sytuacji życia społecznego pojawi się na przykład na jego kazaniu. I to było dość charakterystyczne, że bywały takie msze z jego kazaniem, na którym było mnóstwo mediów. Bo wiadomo, że odniesie się na pewno w swoim kazaniu do jakiejś sytuacji. To proszę zauważyć, to było bardzo często. Tak? Nie mogę powiedzieć, że był celebrytą, tak? Chociaż tak się często mówiło o nim, że jest najbardziej medialną osobą. To prawda, ale on nie był tam tylko dlatego, żeby być. To mnie najbardziej jakby imponowało, że on się nie zajmował w takich rozmowach rzeczami, które, nawet jeśli to były trudne, które były wynikiem... Czasami tak potrafimy tracić czas rozmawiając o rzeczach, plotkując, tak opisując, obgadując, nawet przy komentarzach ważnych sytuacji. On tego nie robił. To znaczy.
On nie miał takiej maniery wychowywania mediów. Znaczy on się nie obrażał na przykład na media. Ja sobie przynajmniej takiej sytuacji nie wyobrażam. Jeżeli mielibyśmy mówić, że starał się <laughs> wychowywać media, to właśnie poprzez to, że nie czynił tego wprost. <clears throat> Chociaż raczej nie robił. On myślę, że świetnie rozumiał, jak media funkcjonują. No, obrona kogoś nie jest błahą sprawą, tak, prawda? Więc to jest bardzo charakterystyczny rys. Ja rzeczywiście też stąd pamiętam tę sytuację. Bronił różne osoby. Również takie osoby, z czego mu czyniono zarzut, które wydawało się nie powinny być bronione w perspektywie medialnej. To było niezwykłe. Z tego mu czyniono zarzut, jeszcze raz chcę to powtórzyć. Natomiast on potrafił ukazać ten pryzmat człowieka i człowieczeństwa w ogóle, tak? I tego, czego nie można robić z człowiekiem, kierując w jego stronę publiczne oskarżenia na przykład. I to rzecz była niezwykła. To było, moim zdaniem to była taka sytuacja współczesnej kamieniowanej cudzołożnicy, którą wedle prawa trzeba było kamienować. Natomiast a on to robił z całą odwagą. Myślę, że też wielokrotnie na swój sposób będąc kamieniowanym. Nie lubię mówić o arcybiskupie w kontekście mediów, bo on przede wszystkim tak jest postrzegany. I często jest tak, że przesłanie, które miało iść za pośrednictwem mediów, gdzieś ginęło. Znaczy, media mają też to do siebie, że one z jednej strony wyostrzają, z drugiej strony spłycają to, co się chce wyrazić, a zwłaszcza w takiej perspektywie, w jakiej działał arcybiskup. A przekaz, który do nas kierował również za pośrednictwem mediów, był znacznie głębiej sięgający niż to, co media są w stanie pokazać. Nawet najlepsze. To był ważny głos Kościoła. Również dla tych ludzi, którzy czekali, którzy byli poza Kościołem, ale czekali na taki gest ze strony Kościoła.